Już niedługo.
W YouTubie.
mister Panda.
Panda. To właśnie on. Co ona?
On.
Czeka właśnie na dyrektora. A tutaj pupa. Właśnie zrobi bąka?
Będzie potwornie. Będzie strasznie. I będzie za wysoko. I zapomniałem dodać, że będzie... Co?
Bańko.
<laughs> Nie. Że będą też... No, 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 śpiący, śpiąci. Będą też wypadki i straszne przygody. Już niedługo w kinach. Znaczy w YouTubie. mister Panda, tajemnica kluczu. Pierwszy odcinek.
To będzie oczywiście długi. Godzinny. Też będą zdarzać się niestety wypadki.
Duże problemy.
No. I nie uważy o z takiego wypadku.
Będzie zimno. Ciepło. Zimno, ciepło. I...
Będzie też groźnie.
I...
Z psami.
I słodkie.
No, ale groźnie.
A teraz zaraz się odezwiemy za jakieś dwadzieścia sekund.
Pa. Jakiego zawisy to ten groźny?
Już wkrótce w YouTubie mister Panda.
Oczywiście.
Kluczowa tajemnica kluczowa.